Cześć, witajcie z tej strony Mati, jestem dzisiaj Kuba
Siema, witajcie.
oraz Michał.
No elo.
No w dzisiejszym odcineczku, no zgodnie z obietnicą zaczepiam przeczosareczkę, no z Fendikiem i lecę przewracać łąkę, a Michał kończy łąkę, a Kuba słonecznik.
Tak.
Mówię, odcinek grałem od razu po, po poprzednim, ja mówię, no nic się nie zmieniło poza odcinkiem. No zobaczymy, bo się przetrząsam, mam nadzieję, że spoko. Mówię, dzisiaj wreszcie się przerzuciłem na jakiegoś grata, czyli na Fenda, no ale mówię, no Steuer chodzi przy kosiarce, to wiadomo, nie będzie się odpinało Steuera. A Fend przeczosarką ładnie wygląda, mówię, no dzisiaj Fend z turem jeździ, no taka akcja. Jak ogólnie sypie ten słonecznik, Kuba? Hm? Kuba?
Cio!
Jak sypie słonecznik?
No tak sobie.
No dobra, to tam pole.
Z dwóch przejazdów cztery tony. Ponad.
Ale ile procent to jest w tym? W, razem w tym?
Yy, czterdzieści osiem.
Dobra. Testujemy naszą przewracarę. Ogólnie przewracarka nie jest oryginalna z mod, ponieważ ta oryginalna by po prostu poskakiwała, a ta mówię, idealnie po podłoże się, mówię, wpasując ele elegancko. Ej, to przewracanie pójdzie na moment. Kurde, ale mówię, no kozak akcja z tą przewracarką będzie. Mówię, no wreszcie jakieś nowe prace na tej mapie, nie cały czas mówię, monotonia albo nawozy, albo siewy, albo, albo żniwa. <laughs> Ja jestem zadowolony, Michale, z kosiarki?
E, tak, bardzo, bardzo dobrze kosi.
No, no, koś...
Nie, y, jak Gillette.
No spoko. <laughs> Jak źle. Dobre porównanie, nie ma co mówić. No, no mówię, ja dzisiaj lecę sobie z przewracaniem.
Jak ci ile? <laughs>
Mówię, no w sam raz mówię, pół łąki jest skoszony, mówię, raczej nie dogonię e, Michała, bo Michał tak jedzie szybciej o trzy kilometry, bo ja jadę dziewiętnaście, a Michał dwadzieścia dwa. No taka akcja.
Tak jest.
Ej, chłopaki.
No.
Tak patrzę za okno i chyba u mnie nauczy się w końcu padać.
O, to dobrze. Nie, u mnie nie, niestety u mnie jeszcze nie. U mnie jest słoneczko. Więc taka akcja, reanimacja a, tego reakcja.
Reanimacja.
No w kolejnym odcinku raczej jakbyśmy zdążyli, bo bym chciał, to byśmy zrobili po prostu już na przykład dwie prace na jednym polu, że jeden grabi, a drugi by pracował, nie? A czy nie?
No.
Byśmy grali w trój...
A czy ci bez wiru?
No, byśmy grali w trójkę na jednym polu w kolejnym odcinku, jakbyś tak poszło dobrze, nie? No i byśmy po prostu tej misji byśmy na razie olali, tylko po prostu robili tak to naraz, nie? Ja bym na pewno, ja bym na pewno grabił, a kto by ze mną pracował, nie?
No.
Ale ja bym chciał gry.
Ja prasą, ja nie mam cierpliwości do bale.
Mi, Kuba wie co cię czeka. <laughs> Belki na odcinku. Kuba, dasz radę? On się załamał, nas nic nie mówi, nie? A troszkę tak inaczej powiada, nie naokoło, ale po prostu no tak wyszło.
No i mówię, sianko ładnie suche będzie dla naszych koniołów. Bo na razie konie tylko jedzą, jedzą, jedzą wodę z karchera, no nie mają co jeść.
<laughs>
<laughs> Pla...
O matko bosko, co ja zrobiłem?
Plas... O co się stało?
Nic.
Jak będziesz miał sto procent, nie?
No.
To skończ rozwozić nawóz i se podepniesz potem tchalki, co?
Spoko.
Żeby po prostu mówię, już skończę ten nawóz, bo ile tam zostało? Tam zostało ile? Niecałe pół pola, bo tam sześćdziesiąt procent mają spoko. Sam raz będzie to skończyłem, bo już moja kolejna misja była zrobiona, spoko.
Okej. Tak zrobię.
I będzie święty spokój z tymi, no. Potem oceniam jeszcze...
Tak, tak będzie.
Tak będzie, nie kłamię.
Tak.
Ale idzie ładnie, kurczę, jestem, mówię, jestem zadowolony raczej z tej, z tej przesarki, mówię, spoko idzie. Wszystko jest jak, jak najlepszy porządku na razie. Nie ma co narzekać. Ogólnie, no, tego dzisiaj nie przeczosnę, mówię, bo no, wiadomo, nie, nie idzie jakoś mega najszybciej, ale dajemy radę, nie ma co, nie ma co narzekać. Jest w miarę dobrze. Bywało gorzej. Natomiast mówię, no poza odcinkiem postaramy się tą łąkę, no już mówię, po przerwie do końca, żeby mówię, w końcu zacząć tą łąkę grabić i to siano robić dla tych po prostu, dla, dla, tych, dla naszych wybrednych koni.
No one nie wybredne. Na samym osie na razie były.
No i, na, i, się, i tego, i rosną pieniążki, no czemu nie, no ale mówię, te, ogólnie zrobimy całą, mówię, całą robimy siana, żeby dla, było dla krów, a mówię, kolejny pokój łąki robimy na kiszonkę. Na, na owijanie, nie? Belek.
No jo.
Bo potem polecimy już, mówię, w krówki. Mówię, no już kolejny, mówię, kolejny sezon i krówki zaczniemy, bo wypad-, bo tak, nie mamy gnojowicy ani oprysku. Na, e, tego, obornika, nie? A zwykły nawóz, no i wiadomo, na tym nawozie zawsze zbankrutujemy, nie? No, no wypadałoby coś troszeczkę, wiadomo, pomyśleć w tej kwestii. No znów, znów, znów to jest taka akcja, że mówię, robimy w trójkę obok siebie, spoko. Nie ma co narzekać. E, Michał, no te pięć minut chyba to skończę, bo to dużo ci nie zostało.
Fajnie idzie ten, to koszenie. No.
No nie no, przesadziłem. W sumie na pięć minut odcinka, no już też, no trochę tego przewracania, no idzie, no ale wiadomo.
O Boż.
Matko Bosko, kombajn się zaciął jak dzisiaj na jęczmieniu.
Komaj chyba w szoku jest. Ja mówię, komaj w szoku jest.
No bez kitu.
No Chryste Panie.
Ogólnie na tej Nie, na tej górce to będzie lepiej pracować chyba sztojerem, nie? Tak. Czyli Fendt będzie jeździł przy zgrabiarce.
Lepiej to prasować w kostki. <laughs>
Nie no, to takich, takich, takie rzeczy to już nie mamy. Ale bo jest fajnie, bo no będziemy mieli sobie, będzie belka, będzie tylko praca wypróbowała co, co dwie belki, to źle tak nie będzie, nie?
Tylko Kuby, Kuba, wiesz o tym?
Osiem.
Że będę zbierał belki w kolejnym odcinku? No tak, tak wyjdzie.
Nie. Spadaj.
No dasz radę.
<laughs> Nie.
No ja ostatnio zbierałem, to pole tylko ty, ty układałeś.
No i co? Ja będę rękami układał, będę się
Nie.
<laughs> Rękoma.
wywracał.
Nie no.
Rękoma to jak ja w ostatnim odcinku Big Bang.
Nie no, dasz radę.
Big Bag.
Po co się jest, po co się ten tur? Tylko musi się skupić idealnie, ale no na tym, na tych, na, na tym, na sumie tak, że nie było, a tu te belki nie, nie będą aż tak spadały. Bo aż takiej górki aż nie ma jak tam, nie? Tylko tu jest taki uskok.
No ja myśl.
Tu jest taki uskok, no to. Ty zaraz nawozisz? Co ty robisz, Kuba?
Ja teraz e, kończę pole.
Okej.
Rozsiewać.
No i potem na, na gospo sobie zjeść i bierz sobie halki, nie?
No helki wezmę i pojadę się wysypać.
I, i ej, ale zmień tego, nie? Opony na wing, no.
No tak, tak, też na cienkich nie pojadę, bo będzie mnie bokiem.
Nie pamiętasz, jak woziliśmy Fendtem na, cień, na cienkich wszystko? <laughs> Z turem jeszcze? To w ogóle była akcja.
Jak bokiem latam.
Mm.
<laughs> Bokiem, bokiem.
Michał, jak skończysz, nie?
Mhm.
To weźmiesz rozsiewacz, bo za chwilę Kuba ci zostawi go na gospie i poleci to jeszcze jedno pole tego na misji, nie?
Dobra.
Ale umyj kosiarę, czy się nie schowaj, jakbyś mógł, nie? Też było dobrze. A wiesz co zrób? Nie. Nim to zro... Nim poleci na ten... Weź ten, weź zgrabiarkę przywieź na gospo, co? Jakbyś mógł.
Dobra.
Że po prostu już była, nie trzeba na odcinku, bo jechać po nią, nie? Bo to nie ma...
Mhm.
Że już było, nie? To nie ma się na gospa, znaczy tego, ze sklepu się zbierzesz.
A wy to pole sialiście trawą?
No, my tu był tu słonecznik. My to jeszcze tutaj tworzyliśmy to.
A, a ja wiecie jak ja zrobiłem na tym?
Bo wiesz, to była akcja.
Na u siebie? Na tej mapie?
Nie.
Co?
Wszedłem w malowanie ten krajobrazu, co nie? No wiecie.
Ale nie można nawozić tych nawozem.
Trudno.
No właśnie, ale tu weźmy więcej tego.
<laughs> I ten.
A nam należy, oj, zależy jak na, na najlepszej
I wziąłem to.
No, na trawie.
trawie.
No tego potrzebujemy, tak a nie inaczej.
I to wtedy będę sobie.
No rozumiem, rozumiem.
A!
No jak jednak to lubi.
Bo tak to wiadomo, no.
No. Da się, ale po prostu my potrzebujemy, wiadomo, tej trawy i tak i tak dużo, bo bez wiadomo krowy.
No.
O, będziemy robić chyba tak, raz sezon siano, raz kiszonka, raz trawa.
No to.
No.
Mati, a konie potrzebują kiszonki, czy nie?
Nie, ale będziemy szli w krowę za niedługo, nie?
No nie, ale tak się pytam, bo właśnie się zastanawiałem na twojej serii.
Nie, nie, nie. W ogóle wiesz, wiesz, ko...
Tylko same siano i owiec.
No wiesz, ale koń, konie nie dają ani gnojowica, ani obornika, oni po prostu rozwala na łopatki. No kurde, one się nie wypróżniają, no to nie zawsze rozwala, nie? <laughs> Owce tak samo.
No właśnie, on też powinno dawać obornik trochę.
No tak, no powinno być to zwierzę, no to co, ma zapchany odbyt czy co? Na zawleczkę jakąś.
<laughs> Ej, korek ma.
<laughs> Tak, kurek.
Ma.
No.
Zarosło.
No. Nie, mam, mam osiem minut odcinka, mam połowę pola wcześniej, czyli skończę właśnie, no to całe pole zaraz będzie, nie? Jest, jest, jest Giciosław.
Ale się ciemno zrobiło, matko boska.
Jak ciemno? Dopiero dziesiąta trzydzieści dziewięć. A co ty wiesz o ciemności? <laughs>
Ciemnego.
Ja ino w pokoju nic nie widzę, tak ciemno się zrobiło.
No.
Słońce zaszło, że...
Za górami, za lasami żył.
Jak? Przecież u mnie jest czyste niebo.
U mnie też jest, no jest takie słońce, że panie.
No u mnie chmury chodzą, wiatr wieje jakby ino zaraz. O dobra.
Znaczy no w sumie... A nie, wiatr ustał.
Bierz pieniądze.
No. Ale racja, no w polskim wiatr jest, bo ty też mieszkasz niedaleko, nie? Bo to jest Dolnośląskie?
Ja Dolnośląskie, no.
O no.
Mati.
Co?
Bierz pieniądze.
No ja na gospo, nie?
A czekaj, nie, tutaj ten stoi. Kombajn, nie. O Boże, nie, znowu się zbugowałem z tym biegiem.
Mm. Oj.
To nie biegaj.
To nie biegaj. Zadyszki dostaniesz, chłopie. <laughs> Chłop mówi, przepraszam, zadyszki dostałem, ja nie mogę dalej.
No.
No jak jest fajnie, no to dobrze.
Ja pier...
Kurde, jeszcze jedna faza i trzeba, by, trzeba będzie drugą dawkę nawozu dać.
Na, na słonecznik.
Na ten, na słonecznik.
I na rzepak już nie, na rzepak już nie trzeba będzie.
Nie, na rzepak nie.
Mm.
No, rzepak już dwa razy nawożony.
Nie, ja ostatnio tam rozsiałem.
No. To nie trzeba będzie. Tylko na, sło na słonia. Ale na słonecznik opryskiwaczem.
O Boże, schowaj ten znaczniki.
O Boże!
<laughs>
Co wy tam robicie? <laughs> Nie chcę wiedzieć.
Ja dopicham tego. O, o Boże! Ty!
Czego tak wjechałeś?
Nie! Wiesz, co ja mogę zrobić?
Co?
Podpiąć Big Baga.
No da się.
Co?
No jest taki, no jest taki skrypt, że możesz, no.
No.
Serio?
No.
Pokaż.
No masz.
Da się. Się podnieciliście. <laughs> Ja nie wiadomo czym.
Ej, to grubo.
<laughs> Ej, ja zajadę. <laughs>
No dobra. Rób się coś, kurczę. Ty już przyjechałeś z grabiarką? Co ty robisz, Michał?
Nie, chowam y, tą siatkę.
<laughs> Na, na razie
Tak da, tak długo?
No wypadł mi stąd.
pokazywał mi, że baga może być.
Mm.
<laughs> Ej, dobra, gdzie ja mam teraz jechać?
Ty zostaw mi ten rozsiewacz tu gdzieś.
No halki.
Bo ja...
Łe!
Ja.
<laughs>
Nie no, zamie albo zamiecicie się traktorami. Bez różnicy powiedzieć to, żeby nie, nie odpinać specjalnie rozsiewacza.
A woj!
Jedź po tego, nie? Po zgrabiarkę.
Ciulu mały.
Co ty robisz?
Co?
Po zgrabiarkę jedź.
A, dobra.
<laughs> Dobra, pole numer... Pole numer...
Ja myślę, Matko Boska, o Boże!
X.
Ej, ten.
Kto tu taki obciążnik podpiął?
No i ja, bo, bo on jeździ...
Ej, ten staje ruszyć nie może, a jak, a jak go bokiem zakręci, to matko boska.
Wiem. Dlatego, ej, tą zgrabiarkę na gospie zostaw, okej?
O bo...
Ej, halo.
Co?
Zgrabiarkę na gospie zostaw gdzieś. I potem weź sobie halki, nie?
Dobra. Okej. Na razie tylko ją na gospo ściągnąć.
No, no, bo na razie tak będziemy zgrabiali jeszcze.
O.
Jeszcze jest czas.
O Boże. O Boże. O nie! Stój!
Ja tam nie chcę widzieć, co wy robicie, nie?
Ciesz się, że brzoza była, żebym ci ciągnik tutaj.
Ja jadę koło ciebie, znaczy no, z drugiej strony.
A, no widzę.
Ale jak on lata!
Ogień.
Jak szmata.
Lata, lata, lata. Lata jak majtki na dziwce.
<laughs> To nie są. No to było złe, ale fajne.
O nie?
Dobra, już teraz wyrów- ciężar wyrównany, można jechać.
Kasowałem ten, yy, barierkę.
Gratuluję.
<laughs> Co zrobiłem?
Kasowałem barierkę.
E, Kuba, to obciągnij na gospie też odstaw, co?
Bardzo się.
Dobra?
Szo!
Ostaw obciągnij na gospie od tego wtojera.
Dobra.
Bo to jest... Bo ja mam jeszcze siedem minut odcinka, czasami dwa, dwa te, dwa rządki, to najwyżej może jeszcze coś pokoszę, czy coś, no coś zrobimy.
Boże. Trzeba będzie wiatę dostawiać.
No, trzeba będzie, no, no najwyżej będziemy po prostu kupowali krowy, to też się kupi ten budynek i też wiatr, bo mówię, to masz coraz więcej, nie?
Hmm.
Bo nie patrz na...
Nie ma miejsca już.
Bo nie patrz...
Dobra, ja ci tu... Ja tutaj pod warsztatem odepnę.
Okej. I bierz haleczkę sobie, nie?
O Boże.
Ej, Kuba, jak skończę przetrząsać, nie?
No.
My zostanie pięć minut odcinka, to do, do dwadzieścia, żeby dobić, nie? To sobie pokoszę do pięć minut odcinka słonecznik, a ty to na głos przywieziesz, co?
Okej.
Ja mówię, to po prostu te pięć minut sobie chciałem jeszcze pokoić, że mówię, coś porobić, bo piętnaście minut odcinka to trochę za mało. <laughs> Nasz osta ostatni rządek sobie ogarniemy.
Oj, oj. O kurde, na milimetry.
Ale teraz jak coś to przetrząsa...
Milimetry w słoneczniku.
Jak coś to przetrząsarę umyj, nie? Potem, bo jest brudna.
Ale lak.
No, też.
Na T S-ie. Przerwa mi was troszeczkę, no ale...
Oj, oj, oj.
Chyba...
Ale z czego chyba mnie wywaliło.
Mnie też wywaliło.
Cień. Dobra, może po krótkim cięciu, jak widzicie już na moje na pięć minut ostatniego odcinka sobie pokoszę sobie um, słonecznik nowym headerem. Kuba skończy przewracać i umyje nasze machi machiny.
Mhm.
Niestety było małe cięcie, no wiem, miał być odcinek bez cięcia, ale internet coś zlagował i wywaliło chłopaków z naszego save'a, znaczy z mojego save'a.
No.
Oni to tylko tutaj murzynują za mnie.
<laughs>
Cio.
A nic nie dostajemy.
O, jak chcecie, to może, może, może dostać w zęby, jak chcecie.
Pocztą wyślij stówę. <laughs>
Pocztą wyślij w zęby.
Jak cię to usatysfakcjonuje, to może tak być. Ta, ta zęby, takie sztuczne, takiej babki starej, nie? Ta proteza ci wyślę.
Pocztą wyślij w zęby.
Więc u...
Znowu te, które się nie wczytały.
Dobra, pęda ściągłem.
No a umyłeś i, do, i postawiaj. I zaczep obciążnik do niego, nie?
No.
Oraz widły.
Oraz?
Widły i fligla. Do obel, nie? I fligle do zwierząt odstaw, bo tam będziemy układali belę, nie? Tam gdzie jest fligel do zwierząt znów. Rozumiesz? Kuba. Kuba. Halo, halo.
Co?
Wiesz co zrobić? Wiesz co zrobić, czy nie? Boże, chłop jest głuchy dzisiaj. Chłop, chłop nie słyszy.
Ja tobie mawiała, że ja...
Ale wiesz co zrobić, czy nie?
No wiem,
No to dobrze.
O Jezu, nie. U mnie wygląda, jakbyś kosił ten skultywatorowane pole.
O to nieźle. A nie, u mnie tam normalnie tam widzę jak jeździsz sobie z nawozami, bo jesteś niedaleko mnie.
O boss.
O Boże, chłop w szoku jest. Kuba, skosiłem już połowę pola. <laughs>
No.
Ale się zakrztusił.
P G R, kurwa.
Ojej.
O Boże, ktoś tam się...
Przepraszam.
Ktoś tam się wydupił.
<laughs> Nie, piłem wodę i wywaliłem butelkę na, na podłogę, mi nie przeszkadza na biurku.
A, dobra, ja myślę, że...
Ja też tak robię.
Znaczy, bo ja nagrywam na biurku, to no mi to denerwuje, nie?
Dobra, że mu czepił, że mu odciągnął.
O, pociąg pojechał.
O, to już możesz się ustawić koło tego, nie? Koło tej łączki.
Zaraz.
To jest taka wielka bakteria.
Pa, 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 pum.
Bo muszę się przeczepić.
No i bardzo nie wiem, czy dobrze, czy źle.
pięćdziesiąt procent.
O Boże, nie.
No kolejny, kolejny odcinek będzie jeden z lepszych, bo będziemy, będziemy robili w trójkę na inne pole, będziemy, to będzie akcja, reakcja, reanimacja, nie?
Co się stało?
No akcja, reanimacja, jak ja zacznę te belki układać.
Akcja teleportacja.
Znaczy najpierw no, trzeba te dwie belki zbelować, to będzie trochę poczekać, nie? To będzie słonecznik robił, nie? Najwyżej, Kuba.
No dobra.
No wiesz, ale to po dwie, dwie minuty, bo ta łąka jest gruba pogłosami. Michał, pamiętaj, co dwie belki walamy, nie?
Tak jest.
Tak jest, panie kapitanie, odpływamy. Dobra.
A ona nie będzie ten? A nie.
Nie, no nie, ona owija tylko trawę, całą, do trawy chyba powinien jakąś sobą zbierają co najtańszą czy coś tylko.
No, no, no.
Dobra, zaczepiłem widły.
No to co mordy?
No to starczy ta, ten najtańsza.
No.
Za czterdzieści sześć tysięcy, ona ma dwadzieścia trzy tony.
A nie, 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 myślałem, że jakąś tańszą z modu poszukać, wiesz? Zobaczymy.
Aha. No.
Dobra mordy, my wam dziękujemy za odcineczek. Oczekujcie na kolejny odcinek, bo dzisiaj działamy do kolejnego odcinka, nara.
Elo.